Zastanawialiście się kiedyś, jakbyście wyglądali w świecie awatarów? A może wyobrażaliście sobie swoje alter ego właśnie w Avatarverse? Nareszcie można to już teraz sprawdzić dzięki mocy nowoczesnej technologii AI. Po raz czwarty na kanale. Dziękuję wszystkim za wsparcie. Jesteście wspaniali. Partnerem odcinka jest Liocat, sprzęt gamingowy w supercenie jakości, z którego sam korzystam. Link w opisie. Witam was w kolejnym odcinku z Alter Ego. Wasz odbiór Alter Ego to coś niesamowitego. Cieszę się jak nigdy, że mogę sprawić moim widzom przyjemność, a przy okazji mieć z tego sporo frajdy. I właśnie z tego powodu po raz kolejny losowo wybrałem zgłoszenia, a te zobaczycie już teraz. No cóż, zaparzcie herbatkę godną Majro, usiądźcie wygodnie i zapraszam do oglądania. Obake od Maciek Zelichowski. Pierwszą postacią na dzisiaj jest Mag Ognia. Obake. Oto jego opis. Imię Obake znaczy upiór. Wiek 15 lat. Waga 60,5 kg. Sylwetka wysportowana. Wzrost 1,52. Pochodzenie? Naród ognia. Magia, ogień, włosy krótkie czarne, oczy żółte. Specjalizacja, planowanie, taktyka, walka w pojedynkę. Historia. Pochodzący z rodziny Narodu Ognia o wojskowej historii Obake już od najmłodszych lat był szkolony na żołnierza Narodu Ognia, jako że jego ojciec był dość wysoko ustawionym rangą dowódcą wojskowym, zapewniło to dla chłopca najlepsze wykształcenie i nauczycieli magii ognia. W wieku 15 lat dołączył do armii swojego narodu, a jego skuteczność zwróciła uwagę samego władcy ognia Ozaja, co zapewniło mu miejsce wśród elitarnej części wojsk Narodu Ognia. Ma uczucia do księżniczki Azuli. I oto komentarz. No więc, Maciek Zelichowski, stworzyłem takiego żołnierza, jakiego opisałeś. Ma wszystkie ważne cechy, jak kolor oczu, odpowiedni strój, a także bojową i dumną pozę obleczoną w ogniu. Zaiste, godny serca Azuli, choć o to bym się właśnie martwił najmocniej, a bardziej o samo życie Obake. Jak tylko otrzymałem go w generacji, od razu wiedziałem, że to upiór, o jakim była mowa. No więc powiedz mi proszę w komentarzu, czy to Obake? Czekam z niecierpliwością. Raga od po prostu Gabi. Drugą postacią jest nie mag, ale mający ciekawą umiejętność. Tak brzmi opis. Pomysł na moje alter ego. 20-letnia kobieta o imieniu Raga. Posiada jasno-brązowe włosy sięgające do ramion, szare oczy, biała skóra. Nosi ubrania z narodu ziemi o kolorach żółci i zieleni. Nie potrafi w ogóle korzystać z magii. Zamiast tego widzi duchy, ale też je przyciąga. Posiada przy sobie drewniany instrument z metalowymi blaszkami, które są przyczepione do kwadratowego pudełka. Podgrywa na nim muzykę dla duchowych przyjaciół. Jej osobowość jest widoczna na wierzchu, beztroska i dziecinna, ale nie przypada za towarzystwem ludzi. Woli spędzać czas z duchami, bo co sama sądzi, ludzie są nudni i tylko by rozkazywali. Oto komentarz.
No cóż, nie udało mi się w postaci oddać pełnego stroju, czyli więcej koloru żółtego, ale nie jest chyba źle. Miałem problem ze zrozumieniem, czym był drewniany instrument z metalowymi blaszkami, więc wraz z moim padawanem Saszarą, którą serdecznie pozdrawiam, podczas generowania postaci otrzymaliśmy wielkie tamburyno i olśniło nas, że jest to świetny pomysł. W końcu może z łatwością na nim właśnie pogrywać muzykę dla duchów. Dodatkowo ma dość mocny makijaż dookoła oczu, aby podkreślić nieco swoje, nazwijmy to, nawiedzenie. Po prostu Gabi, czekam w komentarzach na twoje zdanie odnośnie alter ego. Liliana od Stanislao Jarosz. Trzecią postacią jest kolejny mag ognia, lecz nazwijmy iż bardzo, bardzo nietypowy. Liliana, lat 16, magini ognia. Jej włosy są w dwóch kolorach, blond i czarny. Jej oczy są też w dwóch kolorach. Prawe oko całe czarne, a lewe niebieskie. Jest blada, ubrana jest w biało-czarną bluzę, na rękach ma białe rękawice, spodnie krótkie czarne, na szyi nosi naszyjnik z ametystem, a i jeszcze na głowie ma małe czarne wystające rogi. Na plecach nosi kosę otoczoną łańcuchami, jest szaro-fioletowa. Chciałabym, by w oku postaci było widać jakby fioletowe płomienie. To na tyle, dziękuję, mam nadzieję, że postać się pojawi. No najpierw czego nie mogłem, a bardziej czego nie dopuściłem, aby było w postaci, to czarne, wystające rogi. Jako obrońca lore świata Avatarów wolę nie dodawać do tegoż takich <laughs> rogów, chyba że jest to dobrze opisane. Coś ze światów a la D&D, w tym właśnie czarne rogi, trochę nie pasują. Generowanie kosy było też bardzo trudne, dlatego jest obecne, ale w innych kolorach. Pozostałe cechy raczej są, prócz białych rękawic. AI bardzo nie lubi generowania czegokolwiek na rękach, ale mam nadzieję, że wybaczysz moje wtrącenia i lekkie zmiany. Stanislao Jarosz, daj mi znać, co sądzisz o swoim alter ego w komentarzach. Kaelin od Mishi. Czwartą postacią już nie jest mag ognia, a mag ziemi. Oto jak został opisany. Imię Kaelin. Pochodzenie Królestwo Ziemi. Opis. Kaelin to młody i wyjątkowy, wrażliwy mag z Królestwa Ziemi. Jego ciemnobrązowe włosy opadają na ramiona, a tętniące życie zielone oczy skrywają tajemnice i tajemnice świata. Jego ubiór do współpracy z ziemskimi wzorami, z subtelnymi akcentami nowoczesności. Na podstawie noszenia lekkich, ale należących do ziemskich kolorów, zdobionych haftami charakterystycznych dla ziemi. Kaelin jest mistrzem kontrolowania ziemi i skał. Potrafi wyczuć drgania nad powierzchnią ziemi na długo przed nadejściem zagrożenia. Jego umiejętności umożliwiają mu tworzenie symulacji murów obronnych w mgnieniu oka, a także manipulacja krajobrazem w celu stworzenia improwizowanych pułapek i przeszkód. Jego zręczność w walce z ziemskim stylem sprawia, że potrafi skutecznie chronić siebie i swoich towarzyszy. Mimo tego, że jego wpływ na wyniki i skuteczność, Kaelin jest pełen i gotowy zgłębiać tajemnice magii oraz ducha. Jego wielkoduszność i odwaga czynią go nie tylko skutecznym bohaterem, ale także skutecznym dla innych.
Broń. Kelin używa specjalnie wyrzeźbionego, kamiennego, osadzonego w drewnianej rękojeści jako swojego własnej oręży miecza. Potrafi wyczarować narzędziem fale uderzeniowe i platformę mobilną ziemi, które umożliwiają zarówno atak z dystansu, jak i obronę w zwarciu. Przesłanie. Siła ziemi płynie przez żyłę naszą, w związek nas z naturą i z wszechświatem. To nasze zadanie, by tę moc wykorzystać dla dobra. Początek świata przed złem i przynoszą harmonię tam, gdzie panuje chaos. Większość z tego przeczytałem dosłownie z tego komentarza. Jak widzicie, Kalinowi raczej niczego nie brakuje. Oczy, włosy, strój zgodnie z opisem. Nawet jego poza jest, jakby miał zaraz zacząć kontrolować ściany z ziemi i skał. Jedynym brakujący szczegół jest oręż, czyli wyrzeźbiony kamień osadzony w drewnianej rękojeści. Takie rzeczy bardzo trudno wygenerować i po godzinie prób i błędów poddałem się, dlatego też nie widać tego, co trzyma w prawej ręce i można sobie wyobrazić rzeczony oręż. No więc Mishi, jak oceniasz moją interpretację swojego alter ego? Czekam w komentarzach. Ray od Anni. Dzisiaj wysyp magów ognia poniekąd, bo piątą postacią jest mag ognia, również odmienny. No więc, imię Rei, tłumaczenie z japońskiego promyk. Wiek 17 lat. Historia. Urodziła się w okolicach ery Yangchen. Rei to dziewczyna znaleziona kiedyś przed drzwiami jednej z kobiet wojowników słońca. Po zaniesieniu jej do kapłanów szybko okazało się, że jest dość niezwykłym dzieckiem. Zaopiekowana przez dwa smoki Ran i Shao nauczyła się tkać wszystkie barwy ognia. Z natury cicha i nieufna, ale przy bliższym poznaniu bardzo kochana i ciepła. Wygląd. Jest wysoka, jasna jak porcelana. Ma długie kasztanowe włosy, zazwyczaj spięte w wysoki kucyk, a wśród włosów splecione kilka kolorowych warkoczyków. Pod krzaczastymi brwiami oczy mienią się iskrami zielonych fajerwerek. Na ciele wytatuowane ma czerwone tradycyjne tatuaże plemienia słońca. Nosi złote kolczyki, bransolety na rękach, ramionach oraz kostkach, na szyi naszyjnik z rubinem. Ubrana jest zazwyczaj w krótki biały top i długą, także białą spódnicę z dwoma głębokimi wcięciami na biodrach. Chodzi boso. I tutaj komentarz. Postać Rei zajęła mi dość sporo czasu, gdyż posiadała wiele szczegółów, a mam tu na myśli naszyjnik, złote bransolety, kolczyki. W tym tatuaże, które poniekąd wyszły dość ciekawe. Chciałem lepiej ująć jej kontrolę kolorowej magii, ale poległem. Choć nie do końca, ma fajny naszyjnik wielokolorowy na wysokości brzucha. Dumny jestem za to z oczu, mienią się iskrami zielonych fajerwerek. No więc, Anni, czy to jest Rei z twojej głowy? Czy czegoś w niej brakuje? I czy akceptujesz tą prezentację alter ego? Czekam z niecierpliwością w sekcji komentarzy. No i to było na tyle dzisiaj z alter ego moich widzów. Co z tymi, które nie znalazły się w odcinku? Nie bójcie się, mam zapisane je w notatniku, nie musicie ich ponownie zgłaszać. Zamierzam stworzyć jeszcze nie jeden taki odcinek, więc trzymajcie za swoje zgłoszenia kciuki. Proszę więc o wsparcie w postaci łapki w górę, aby materiał trafił do większej liczby fanów Awatara. Wszystkie pokazane dzisiaj alter ega są na moim Discordzie, którego link znajdziesz w opisie. Na specjalnym kanale, gdzie bez przeszkód można je pobrać. Kanał nosi nazwę Alter Ega z odcinka numer 4. Jak podoba wam się pomysł i sami chcecie zgłosić swoje alter ego, to opiszcie je pod tym odcinkiem.
Widzieliście przykłady. Im więcej szczegółów i lore, tym lepiej. Rozważcie proces zostania wspierającym kanału, dzięki temu mogę więcej czasu poświęcić na niego. Pokonajcie czerwień do ognia, klikając subskrypcję. Nie zapomnijcie ogłosić zwycięstwa przez kliknięcie dzwoneczek obok niego. Zamierzam dla moich wspierających zrobić kiedyś odcinek poświęcony wyłącznie ich alter ego, więc dodatkowa zachęta, by nim zostać. Zapraszam na jego Discorda i sprawdzenie linku Liocat w opisie. Ja się z wami w takim razie żegnam, do usłyszenia w kolejnym odcinku z alter ego moich widzów. Trzymajcie się!